Do zabrania głosu zapraszam wójta gminy Sułów, pana Piotra Kaliszewskiego.
Panie starosto, księże proboszczu, szanowni radni, drodzy mieszkańcy Kitowa i gminy Sułów. Znajdujemy się w symbolicznym miejscu, ale żeby zrozumieć symbolikę tego miejsca, chciałbym, żebyście przenieśli się na chwilę ze mną o osiemdziesiąt dwa lata wstecz. Miejsce wieś Kitów, której według spisu powszechnego z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku stoją osiemdziesiąt trzy domy. Mieszka tutaj czterysta dziewięćdziesiąt osób, w tym ośmiu Żydów. Czas jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Do tej malowniczej, niewielkiej miejscowości przyjeżdżają niemieccy żandarmi oraz kolonizatorzy z Nawozu w sąsiedniej gminie Nielisz. Chcą się zemścić za ostrzelanie Nawoza przez partyzantów, ale mieszkańcy Kitowa nie wiedzą o tym. Wieś zostaje otoczona rankiem. Mieszkańcy wypędzeni z domów. Wydarzenia potoczyły się bardzo szybko. Niemcy spędzili wszystkich mieszkańców na łąki, w miejsce, w którym znajduje się teraz krzyż, przy którym składaliśmy, przy którym zapaliliśmy znicz. Następnie rozstrzelali seriami z karabinów maszynowych sto sześćdziesiąt cztery osoby, w tym piętnaście dzieci w wieku od dwóch do ośmiu lat. Ofiary egzekucji dobijali, skacząc po nich, okrutni niemieccy koloniści z pobliskiego Nawozu. Z masakry ocalała tylko jedna dziewczynka, która wydostała się spod trupa swojej mamy. Jest to pani Anna Paszko, której rodzinę bardzo serdecznie witam na uroczystościach państwa Pawelczyków. I pozwólcie, że przeczytam teraz fragment książki Zamojszczyzna Souden Laboratorium S S, zbiór dokumentów polskich i niemieckich z okresu okupacji hitlerowskiej pod redakcją Czesława Madajczyka. Wspomnienia pani Anny Paszko. Cytuję. Myślałam, że żywcem wrzucą mnie do dołu. Wówczas miałam zamiar krzyknąć, żeby mnie dobili. Jednak wiedziałam, że na placu nigdzie nie kopano dołów. Przeleżałam na łące do nocy. Kiedy już ucichło i nie było Niemców, podniosłam głowę. Ze wsi odjeżdżały furmanki, na których piszczały gęsi, zabrane przez Niemców. Dziewczynka usłyszała wówczas na łące, gdzie, od, y, gdzie odbywała się egzekucja, że ktoś jęczy. Cytuję ponownie. Podeszłam w to miejsce. Była to moja znajoma, której zapytałam, co was jeszcze nie zabito? Odpowiedziała wówczas, a nie, kotuniu. Poprosiła mnie, bym poszła do Bzowca i zawiadomiła brata. Była to Bartosiczka z Nawozu. Kobietę niestety raniono w głowę i niebawem zmarła. Następnie rozpoczęłam poszukiwanie mamusi. Szukałam jej między trupami, odwracając wszystkie po kolei. Wśród ciemnej nocy odnalazłam mamę.
Ale nie ruszała się. Krzyczałam: mamusiu, mamusiu. Niemców już nie ma, już pojechali. Nic to nie dało. Nigdy o tym wszystkim na Zamojszczyźnie nie zapomniano i nie możemy o tym zapomnieć. Nie możemy zapomnieć o bestialstwie Niemców. Nie możemy zapomnieć o ich planach. Przecież Zamojszczyzna miała być ich Lebensraum. Właśnie dlatego rozpoczęli wysiedlenia. Właśnie dlatego zginęła z ich ręki cała wieś Kitów. Nie możemy zapomnieć, ale powinniśmy również budować naszą siłę, aby wydarzenia sprzed osiemdziesięciu dwóch lat nie powtórzyły się. Nasz odwieczny wróg na wschodzie już podnosi oczy w naszym kierunku. Dlatego chciałbym, aby również mieszkańcy gminy Sułów mieli świadomość tego, że historia wojen nie skończyła się na drugiej wojnie światowej. Chciałbym budować tę świadomość, a pomóc może w tym strzelnica, która powstanie wkrótce w naszej gminie. Szanowni Państwo, dziękuję za tak liczne przybycie na tą uroczystość. Dziękuję młodzieży za udział w biegu. Dziękuję strażakom za obecność. Dziękuję garnizonowi Zamość za wartę honorową. Dziękuję radnym gminy, urzędnikom i pracownikom biblioteki w Sułowie za pomoc w organizacji tego wydarzenia. Liczę na to, że za rok zjawimy się tutaj ponownie w jeszcze liczniejszym gronie, aby ponownie uczcić pamięć pomordowanych mieszkańców Kitowa. Dziękuję.